Dobra, jest to drugi odcinek na kanale Boks to moja pasja. Był odcinek zawinia- zawijania rączek. Teraz będzie odcinek wysiłkowy, czyli po prostu mój trening. Zostawię was niżej, żebyście widzieli. Dobra. Tak jak mówiłam na tamtym odcinku, tysiąc subów, zdejmuję to i pokazuję swoją prawdziwą twarz. Wtedy filmy się zmienią, będą bardziej intensywne, bo po prostu teraz nie mogę oddychać, jak na przykład walę. Więc po prostu jak będzie już tysiąc osób, to będę. Ogólnie siebie muszę przekształcać głos w programie, żebyście mnie nie rozpoznali i dokleić jakieś inne ubrania. Więc po prostu zaczynajmy. Pierwsze jest to dziesięć pajacyków. Dobra. Teraz jest to skipping C, pięty do pośladków. Dobra, wystarczy. Teraz skipping A, kolana wysoko. Dobra. Oczywiście jedno ćwiczenie trzydzieści sekund. Ja wam tylko pokazuję. Dobra, teraz delfinki. Nie wiem, czy wiecie, co to jest, ale teraz delfinki. Robimy do pompki. Nogi pod, pod ręce, czyli wyskakujemy. Później wyskakujemy do góry i klaszczemy w ręce. Troszkę szybciej teraz. Dobra. Było to takie krótkie. Było to krótkie do pokazania. Teraz rozciąganie. Siadamy. Rozkładamy nogi. I raz. I się rozciągamy. Ma boleć. Żeby być bokserem, trzeba cierpieć. Dobra, do jednej nogi. Zginamy. Dobrze. Tak macie iść, macie boleć. Druga noga. Do złączonych.
Dobra. Kucamy. Robimy wyskok i trzy. Lewy, prawy, lewy. Dobra. Teraz haki. Tak samo. Jedno ćwiczenie ma trwać trzydzieści sekund, ja wam pokazuję w skrócie. Tak. Rozciąganie. Biegamy też. Biegamy. Dobra. Na dzisiaj to koniec. Tak trwa początek rozgrzewki. Dobra. Jeszcze będzie na worku. Do zobaczenia. Jeżeli chcecie zobaczyć moją twarz, tysiąc subskrypcji. Wielkie dzięki, pa.